Dzień dobry wszystkim, witam Was bardzo gorąco i dzisiaj odcinek, na który wiele osób czekało, ponieważ dostawałam już od Was wiadomości, że czekacie na mój projekt Denko. No i jest i on. Dzisiaj w trochę dziwnym wydaniu, ponieważ wrzuciłam te wszystkie rzeczy do torby po kołdrze, gdyż jest to chyba jedyne takie miejsce, w które mogłam powrzucać te śmieci. No i sobie oczywiście je omówimy. Weźcie sobie herbatkę, może jakąś przekąskę i zaczynamy. I zanim przejdę do omawiania produktów, jeszcze trzy zdania na temat moich brwi. Mam brwi permanentne, robiłam je w środę, dzisiaj mamy sobotę, więc one tak naprawdę są w fazie gojenia. Wyglądają tak, jestem na razie zadowolona, jestem ciekawa, jak będą wyglądać, kiedy się zagoją, jak bardzo się rozjaśnią, ale kształt mi się podoba i słyszałam już opinię, że nawet taki kolor mi pasuje. Więc tak gwoli ścisłości mówię o tych brwiach, jeżeli widzicie jakąś różnicę na mojej twarzy i nie wiecie, co to jest, no to są właśnie te brwi. Dobra, i lecimy z denkiem. Postaram się wyciągać jakoś tam kategoriami, żeby się w miarę trzymać jednej grupy, ale zobaczymy, jak to po prostu będzie. Może po prostu złapię i pokażę i tyle. Cosmia, taki żel pod prysznic i do kąpieli z Auchan. Bardzo fajny, bardzo ładnie pachniał, duża pojemność, był dosyć tani i zapach miał taki fajny, perfumowy, dosyć elegancki. Jeżeli chodzi o substancje myjące, to takie mocne, więc tutaj nic nam nie nawilża skóry, ale też jakoś szczególnie nie wysuszał, więc był ok. Kolejny żel do kąpieli to jest LAQ Dzikus z lasu, żel dla mężczyzn, ale używaliśmy go z Wojtkiem razem. Ja lubię te żele, one mają taką specyficzną konsystencję, są takie jakby trochę lepkie i mogą zostawiać taki lekki film na skórze, ale zapach jest dla mnie, jeżeli chodzi o ten wariant, jednak trochę za mocny, trochę duszący. No nie jest to aromat jakoś do końca w moim klimacie, ale Wojtek go używał chyba z przyjemnością. No i to jest żel, który zostawia na sobie zapach, to znaczy swój zapach na skórze i dla mnie to czasami było po prostu zbyt intensywne, bo Wojtek przychodził do łóżka świeżo umyty, no i po prostu było aż, aż za mocno, więc ja lubię LAQ, ale ten zapach według mnie ma trochę za dużą intensywność i no akurat się za bardzo w moje gusta nie wpasował. Kolejna rzecz z LAQ, moim zdaniem o wiele bardziej udana zapachowo, to jest peeling z serii kiwi i winogrona. Bardzo przyjemny, taki słodki, troszkę pobudzający zapach. No i lubię te peelingi, one są takie piankowe, cukru nie mają jakoś super dużo. Powiedziałabym, że to jest taki no, peeling myjący, czyli troszkę się wypeelingujemy, ale przede wszystkim się umyjemy, no bo to się pieni i oczyszcza skórę. Bardzo fajna rzecz. Kolejne rzeczy do mycia to takie miniaturki kosmetyków I Love i tutaj mamy dwa żele pod prysznic, mango i papaja oraz Raspberry Ripple. I tutaj powiem Wam, że nawet nie zwracałam super uwagi na te zapachy, wrzucałam sobie je do wanny, wlewałam, żeby się spieniły. Mango papaja, z tego co kojarzę, bardzo fajny.
No takie mango papaja, no taki powiedziałabym, że typowy zapach, bardzo przyjemny. Ja akurat bardzo lubię to połączenie. Ktoś mi tam biegnie po prostu niedobry i rozwala. Akurat zawsze muszą mieć fazę na łobuzowanie, kiedy nagrywam. A ten malinowy też był ok. Taka mamba malinowa. No, oba bardzo, bardzo przyjemne. Też takie dosyć mocne, jeżeli chodzi o środki myjące, ale do wanny czy do umycia ciała jak najbardziej. I jeżeli chodzi o rzeczy kąpielowe, to jeszcze mam takie z Biedronki Pinio, pudry, pianotwórczy puder do kąpieli, marakuja oraz arbuz. Zapachy, powiem Wam, że strasznie chemiczne i według mnie bardzo nieudane. Żaden nie był podobny do tego, czym miał być, bo no bardzo takie sztuczne, no niefajne. Spieniło się to trochę, rzeczywiście woda była przyjemna, taka zmiękczona i było czuć, że ta skóra jest taka, no też zmiękczona i powiedzmy, że lekko wypielęgnowana, bo tutaj mamy jakieś olejki w składzie, witaminy E, więc coś tam to robiło, natomiast zapachy no niestety nie przypadły mi do gustu, ale sama forma fajna i jedna taka saszetka starczyła mi na dwie kąpiele, no i w sumie tyle. Teraz przejdziemy do włosów. Farba, której ostatnio używałam, Joanna Multi Cream Color 30 karmelowy blond. Kupiłam ją dlatego, że ona była chyba na tych wyprzedażach z żółtymi etykietami w Rossmannie i kosztowała zawrotne 6,99, więc jak zobaczyłam, że to jest kolor taki w miarę, który może mi pasować i jest taka tania, to po prostu sobie ją wzięłam. Efekt widać na moich włosach, jest jak najbardziej w porządku, nie przesuszyła jakoś szczególnie, miała też taką odżywkę z keratyną, która fajnie zadziałała, więc jakby zupełnie nie narzekam, fajna rzecz. Jeżeli jeszcze jakieś te wyprzedaże są, to jeżeli się zastanawialiście i używacie takich farb chemicznych, typowych, drogeryjnych, to myślę, że można wziąć, bo u mnie się jak najbardziej sprawdziła. No i dalsza pielęgnacja włosów. Tutaj mamy Only Eco szampon micelarny do włosów przetłuszczających się. Jeden z moich ulubionych, fajna, duża pojemność. Kupiłam go za jakieś 8 zł, a starczył mi na bardzo długo. W dodatku lubię formuły tych szamponów, ponieważ są takie bardzo proste, bardzo dobrze oczyszczają, a przy tym nie są jakieś takie na maksa silne, to znaczy jakoś tak nie rypią tych włosów, chociaż też nie mają jakichś super łagodnych substancji, ale jak najbardziej mi się ta formuła sprawdza i chyba to była jakaś edycja limitowana, więc nie wiem, czy on nadal w takiej wersji jest, ale na pewno jest w innych wersjach i myślę, że będę gdzieś tam od czasu do czasu wracać. Suche szampony z Biedronki, czyli standard u mnie, kosztują około 8 zł. Fajnie się spisują, nie są takie super mocne jak na przykład ten Batiste XXL z lakierem, który po prostu jest mocarzem, jeżeli chodzi o suche szampony, ale jak najbardziej są w porządku. Ja muszę używać takich rzeczy, ponieważ no niestety moje włosy się bardzo szybko przetłuszczają i nawet jak umyję włosy wieczorem, to na drugi dzień już są takie oklapnięte strasznie. To też jest chyba kwestia wody. Ja tutaj mam jakąś taką bardziej twardą wodę niż w poprzednim domu.
Oczywiście koty sobie turlają coś po ziemi, no naprawdę one nie mogą innego momentu znaleźć, tylko wtedy, kiedy nagrywasz. Więc jeżeli słyszycie coś, postaram się to jakoś tam wygłuszyć, no ale rozrabiaki są straszne, więc nic nie poradzę, a szampony bardzo spoko. I tutaj znalazłam jeszcze jeden szampon Isana przeciwłupieżowy, jakieś 4 zł w Rossmannie. Kupiłam go dlatego, że widziałam na Instagramie, że ktoś go poleca jako taki szampon dodający objętości i odświeżający. No u mnie niestety nie dawał rady, ale wiecie, no to każde włosy są inne, każda głowa jest inna, więc jakoś u mnie szczególnie się nie sprawdził. Moje włosy, jeżeli chcą objętości, to muszą dostać protein. Tutaj tych protein chyba po prostu nie było, tylko właśnie takie bardziej składniki, powiedzmy, że antyseptyczne, jakieś takie wiadomo, że na łupież. Był w porządku, ale też nie powalił mnie, więc raczej do tej wersji wracać nie będę. Musiałam im zabrać śrubkę, bo sobie po prostu cały czas ją turlały. Prawo, lewo, prawo, lewo. I ostatnia rzecz do włosów, jaką mam, to jest L'Biotica BIOVAX, maska z opuncją i mango. Już ją miałam kiedyś, ale kupiłam drugi raz, dlatego że była w jakiejś super cenie, nie wiem, właśnie 8 zł, coś w tym gatunku, więc po prostu wzięłam. Jest ok. Robi na moich włosach taką puszystość, nie jest to jakaś super dociążająca i wygładzająca maska, no ale w takiej cenie no po prostu zużyłam i mam nadzieję, że jest moim włosom z tym dobrze. I lecimy z pielęgnacją twarzy. Hello Body Coco Fresh to jest pianka do mycia twarzy kokosowa. Bardzo przyjemna była. Dosyć szybko się skończyła, bo to jest mała pojemność 100 ml, ale jeżeli chodzi o właściwości, to była dosyć delikatna. Taki słodki kokosowy zapach. Pieniła się w porządku, jakoś tak nie znikała nagle w kontakcie ze skórą, więc ja uważam, że ona była jak najbardziej ok. Chociaż też powiem Wam, że jakoś tak to nie jest produkt, który zapamiętałam super z właściwości, ale jak najbardziej był w porządku. Ja miałam kilka tych kosmetyków Hello Body, zresztą zaraz będziemy omawiać żel aloesowy do mycia twarzy i uważam, że one są w porządku. No i jeżeli chodzi o żel aloesowy, on starczył na dłużej, zresztą cały czas tutaj go trochę mam i myślę, że przy najbliższej kąpieli postaram się go wykorzystać. Gęsty, trochę taki lepki w konsystencji, ale fajnie mył. Powiedziałabym, że moc taka średnia, nie był bardzo łagodny, dobrze domywał jakieś resztki makijażu, przy tym był taki odświeżający i zostawiał na skórze takie lekkie uczucie chłodu. No powiem Wam, że jak najbardziej w porządku są te kosmetyki i ja wiem, że one przez długi czas były gdzieś tam cały czas obecne, reklamowane na wielu platformach i na wielu kanałach, ale ja nie mogę się przyczepić do nich, bo one ani u mnie nie zrobiły jakiejś kaszki, dobrze się sprawdzały, całkiem ładnie pachniały, więc za cenę około kilkunastu złotych za sztukę, kiedy można kupić takie zestawy, no to jest okej cena. I mam jeszcze jeden żel do mycia twarzy z Yves Rocher. To jest seria Pure Algae, nie wiem, czy to się tak czyta, natomiast jest to taka galaretka do mycia twarzy, do zmywania makijażu. Ja tego używałam jako drugi krok po na przykład płynie micelarnym albo po olejku do demakijażu i bardzo fajnie się sprawdza.
Dobrze domywa, tylko że jest bardzo specyficzna w konsystencji, bo to rzeczywiście jest taka galaretka. Ona się trochę ślizga po skórze, pieni się na twarzy bardzo, bardzo minimalnie. Coś tam powstaje, ale dobrze zmywa i może sprawiać takie wrażenie, nie, może nie, że niedomytej skóry, ale że coś na tej skórze zostaje po zmyciu. Więc specyficzny produkt, ale mi się bardzo dobrze sprawdzał i z przyjemnością zużyłam. W ogóle nie wysusza skóry, dobrze myje i też według mnie na jakiejś promocji można się skusić i spróbować. Teraz ochrona SPF, dlatego że cały czas staram się regularnie używać kremów z filtrem. Nie dzieje się to u mnie codziennie, ale naprawdę kilka razy w tygodniu, więc staram się i do przodu. I tutaj mam mój ulubiony produkt, czyli Bielenda Bikini SPF 30, seria Matt Look. No świetny, dosyć lekki, fajnie się wchłania, makijaż dobrze na tym wygląda i jeszcze kupiłam sobie kilka opakowań na wyprzedaży za 4 zł, więc powiedzcie mi, jak można było nie skorzystać. Jeżeli kupiłyście z mojego polecenia, a wiem, że kilka osób kupiło, to dajcie znać, czy Wam też się sprawdza, ale ja bardzo ten krem lubiłam i jeszcze mam w zapasach, więc będę używać dalej. Tutaj bardzo fajny, leciutki żel z Skin79, czyli Waterproof Sun Gel. Tutaj mamy SPF 50+. Też bardzo fajny, leciutki, super się wchłania, jest taki półpłynny. Jeżeli macie skóry tłuste, narzekacie zazwyczaj na tłustość SPF-ów, to to jest bardzo fajne rozwiązanie. Pod makijaż też się sprawdza, nic się właściwie na tym nie waży, dobrze wygląda, tylko opakowanie takie twarde. Postaram się tutaj jeszcze jakoś tam wygrzebać, nie wiem, czy rozciąć to, ale postaram się jeszcze tutaj wygrzebać, bo no bardzo twarde i takie według mnie mało praktyczne. No i trzeci produkt, też SPF 50, Asoa. No niestety to jest dla mnie bubelek. Zużyłam tyle, czyli dosłownie myślę, że 5 użyć. Za pierwszym użyciem byłam nawet zadowolona, dlatego że jakoś tak fajnie się wchłonął do matu, byłam wręcz zaskoczona, ale z biegiem czasu zaczął na mojej twarzy wyglądać super turbo tłusto, no po prostu jakby się olejem wysmarować, jeszcze się w ogóle nie wchłaniał, makijaż na tym się bardzo ważył i wiem, że można było oddawać te kremy na reklamację, bo to jest ta seria M06 przez 2022. Natomiast ja zbierałam się do tego, miałam oddać, miałam napisać właśnie z reklamacją, ale w związku z tym, że zaczęłam się remontować, robiłam tutaj przymiarki do wszystkiego, co można zrobić w domu celem wykończenia, no to jakoś tak nie miałam za bardzo na to czasu i olałam temat, więc no niestety nie sprawdza mi się, nie wiem jak ta nowa wersja, bo podobno został taki, powiedzmy, że zaktualizowany, formuła została chyba trochę zmieniona, ale no niestety nie sprawdzał mi się kompletnie, kosztował około stówki czy tam 80 zł, no w każdym razie dużo i według mnie to niestety były źle wydane pieniądze. I teraz mamy dwa produkty podobnego pokroju, czyli powiedzmy, że coś w stylu kremów BB. Tutaj mam Catrice One Step Skin Perfector. Oh, te koty po prostu...
To jest pielęgnacja, primer, delikatny kolor i SPF 20, czyli taki właśnie rzeczywiście jeden krok pielęgnujący. Bardzo fajna rzecz, już mi się kończy i myślę, że jeszcze może użyję go kilka razy, ale też jest otwarty od jakiegoś czasu. No fajnie mi się sprawdza, jest dosyć lekki, taki lekko tłustawy powiedzmy, daje kolor, chociaż nieco za ciemny. Według mnie to jest fajny kosmetyk, jeżeli chcemy sobie szybko przykryć niedoskonałości. On ma krycie takie powiedzmy, że między lekkim a średnim, coś tam przykryje, ujednolici koloryt, ale jest dla mnie zbyt ciemny, więc musiałabym sobie dorzucić po prostu trochę jaśniejszego korektora w strategiczne punkty, żeby jakoś tak to scalić i był wtedy jak najbardziej ok. Nie ważył się, trzymał się powiedzmy, że jak taki lekki makijaż. I to nie jest drogie, więc jak najbardziej polecam. I coś, co mi towarzyszyło przez zeszły sezon w okresie letnim i uwielbiałam ten produkt, ja go używałam właściwie codziennie, to jest Eveline Bioorganic Magical Color Correction i to jest właśnie CC Cream w kolorze 01 Light Beige, oczywiście dla mnie ciut za ciemny, ale jak się opaliłam, to był w porządku. Pięknie wyglądał na skórze, taki tworzył blur, no taki leciutki podkład można powiedzieć, do rozsmarowania palcami, bardzo fajna rzecz. To jest właśnie taki niby magiczny krem, dlatego że on ma takie zabarwienie lekko szarawe, a potem po prostu te pigmenty wpracowujemy i zmienia kolor. I rzeczywiście to jest blur efekt i velvet finish. Ja się z tym zgadzam. Naprawdę świetny produkt i nawet się zastanawiam, czy sobie nie kupić na ten sezon letni właśnie kolejnego egzemplarza. No i jeszcze trochę pielęgnacji twarzy. Tutaj mamy dwie flaszki tego samego produktu, czyli Bielenda Professional Peptide Lift, czyli jest to 3% serum z peptydami. Bardzo je lubię. Tutaj jedno jest bardzo stare, w ogóle jeszcze pompki się różnią. Jedno jest bardzo stare, nie wiem nawet, czy Wam je pokazywałam, ale gdzieś znalazłam, więc uznałam, że pokażę, bo to są chyba moje kolejne flaszki. Chyba nawet kiedyś Wam pokazywałam na bank. I ja dostałam jedno z nich jako gratis do zamówienia na sklepie Bielendy i oczywiście teraz zużyłam. Jedyny minus to jest wydajność, bo dla mnie te 15 ml to jest tak miesiąc, dwa używania, ale rzeczywiście jest to produkt, który fajnie nawilża skórę, delikatnie wygładza, ma kompleks peptydów, które rzeczywiście będą trochę działać powiedzmy, że przeciwzmarszczkowo, będą trochę nam likwidować te linie na skórze. I ja peptydy bardzo lubię, więc używam albo tego serum, albo używam takiego fioletowego większego z serii, no też Bielenda Professional, ale chyba Supreme Lab, a to jest taka w Rossmannie dostępna. I w ogóle jestem ciekawa, co z tym serum, bo z tego co wiem, on zawiera ten lilal, ten składnik, który obecnie gdzieś tam ma jakieś właściwości potwierdzone niekorzystne i wiem, że kosmetyki były wycofywane. Przypuszczam, że coś wejdzie na tego miejsce albo zostanie zmieniona formuła. Nie dowiadywałam się, więc jeżeli wiecie, to mi po prostu powiedzcie, a ja, jeżeli chodzi o peptydy w serum, jak najbardziej polecam.
Jestem ciekawa, jak długo miałam rozpłynięty błyszczyk w kąciku ust. Kurczę, obawiam się, że będę musiała powtórzyć ten filmik. A jeżeli nie, to usunęłam właśnie ten błyszczyk. Chciałam sobie dodać, wiecie, takiego powiększenia trochę tych ust przy pomocy błyszczyka i mam nadzieję, że jakoś super to nie było widoczne. Tak to jest, jak się ma takie usta, które się rozlewają na boki. Dobra. Kolejna rzecz z pielęgnacji to jest Asoa fioletowa maska do cery suchej i wrażliwej. Taka maseczka glinkowa, bardzo przyjemna, dlatego że była taka mokra dosyć. Jak się rozprowadzało ją na twarzy, to było poczucie takiego nawilżenia. Miała chyba w składzie też jakieś olejki, no nawet sporo całkiem różnych takich fajnych składników. I jak to maseczka z glinką troszkę oczyszczała, ale przy okazji koiła i trochę nawilżała skórę. Skóra była po niej bardzo fajnie miękka. Mam jeszcze taką czerwoną, mam nadzieję, że mi się jakoś nie zepsuła. Będę musiała ją odkopać u rodziców i wziąć, ale ta była fajna, tylko zapach mi trochę przeszkadzał, bo to był taki arbuz, melon, dla niektórych fajny i świeży, dla mnie trochę męczący, ale to się trzyma kilka minut na twarzy, więc zdzierżyłam, a właściwości były naprawdę fajne. I jeszcze kilka rzeczy takich, powiedzmy, że z kategorii mieszanej, jeżeli chodzi o pielęgnację. Bee Beauty Go Pure, czyli antyperspirant fioletowy, fajna rzecz za około 3 zł, czy tam 3 z hakiem. Kupuję, kiedy mam Biedronkę po drodze, a nie mam żadnego innego sklepu, więc wtedy biorę te dezodoranty. Nie są jakoś super wydajne, ale w ogóle jestem fanką ich designu, bo jak za taką cenę to taka puszeczka <laughs> naprawdę jest bardzo ładna. Eveline I Love Vegan Food, ochronny krem do rąk, malina i kolendra. Nawilża i wygładza, bardzo fajne, leciutkie kremy, szybko się wchłaniają, nie zostawiają tłustej warstwy, a mimo wszystko przynoszą komfort suchym dłoniom. Nie jest to jakieś turbo odżywienie, ale takie codzienne nawilżenie jak najbardziej i też bardzo mi się podoba design tych tubek. I tutaj jeszcze mam Wako Max komary kleszcze, czyli to jest spray na komary i kleszcze. DIT 30, takie małe opakowanie kompaktowe, torebkowe. I tutaj był taki przyjemny, znaczy w miarę przyjemny <laughs> kwiatowy zapach jak na produkt z DIT-em. Wydajność powiedzmy, że na kilka wyjść, no ale to jest właśnie takie małe torebkowe wydanie, więc był w porządku. I tutaj mam jeszcze troszkę kolorówki Wibo Mood, popularny, znany chyba wszystkim puder. Był fajny, zadowolona byłam z niego. Myślę, że bym do niego wróciła, zwłaszcza teraz, dlatego że wtedy, kiedy miałam skórę bardziej przetłuszczającą się, to on się w miarę sprawdzał, ale jednak wybijał dosyć mocno sebum, a myślę, że teraz byłby dla mnie po prostu lepszy i mogłabym po prostu używać mniejszej ilości.
Maybelline Lash Sensational, świetny tusz, wersja klasyczna, Very Black. Kiedyś Wam mówiłam o wersji wodoodpornej, że mi się nie sprawdzała. W sumie powiem Wam, że nie wiem czemu. Czy przez to, że formuła trochę inna, może trochę gęstsza, ale tamten mi nie dawał takiego fajnego efektu, jak daje ten, bo ten mam nawet na rzęsach i myślę, że jeszcze kilka razy go użyję i pójdzie do kosza, tak wiecie, finalnie. Jeszcze mam jedną wersję chyba taką extra black, czy coś w tym gatunku, ale ten standardowy jak najbardziej świetny jest. Jeden chyba z lepszych efektów na moich rzęsach. Catrice True Skin korektor w kolorze 010 Cool Cashmere. Uwielbiałam go do codziennego makijażu albo tutaj do YouTube'owego makijażu i do wieczorowego. Całkiem fajne krycie, formuła taka trochę gumowa można powiedzieć. Nie za lekka, ale też nie za ciężka. Według mnie świetny, uniwersalny korektor i też kolor miał taki fajny, taki beżowy, ale taki chłodnawy, trochę szarawy i według mnie bardzo fajnie kamuflował zasinienia pod oczami. I ostatnia rzecz to jest Eveline Brow and Go, czyli przezroczysty żel do utrwalania brwi. Już jest brzydki, brudny i śmierdzący, więc dlatego go wyrzucam, ale myślę, że kupię jeszcze jakieś opakowanie, dlatego że kiedy moje brwi się zagoją, to przypuszczam, że będę potrzebowała jakiegoś ujarzmienia, albo w postaci takiego żelu, albo jakiegoś mydełka do brwi, więc polećcie coś mocnego, co fajnie właśnie ujarzmi brwi i będzie trzymać je przez wiele godzin, bo ten żel bardzo fajnie się sprawdzał. Dobra, moi drodzy, i to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja w końcu się cieszę, że pozbędę się tych śmieci i że będę mogła zbierać kolejne. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!